Spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, co się stało. Czy teraz mnie słychać? Słychać? Dajcie znać, czy słychać. Nie wiem, co się wydarzyło. Uuu. Słychać. No dobrze. No to historia z gazem już była i z wybuchem. <laughs> Nie wiem nawet, czy tam to się zapisało. Mam nadzieję, że się zapisało. Dobra. No to czekajcie, to dajcie jeszcze jakieś pytania, bo w sumie może to już był czas. Może to już był czas, żeby skończyć. To dajcie pytania, bo ja jeszcze tutaj przeglądam pytania, bo ich było tutaj bardzo dużo. <laughs> Z ruchu warg ten. Potraficie czytać. Nie wiem, może pamiętam. Ja ogólnie wszystkich pamiętam, wiecie? Mam taką pamięć do ludzi. O, na przykład było, ile zostajesz w Stanach? To było do końca roku. Będzie Alaska na bank. O, <gasps> oczywiście, że będzie Alaska. To dobrze, to... Ojejku, rozwaliłam coś. Ja wam powiem, jaki jest plan. To już było, jaki jest plan na Dave'a, to już było, więc tak wybaczcie, ale powiem, że już było, gdzieś tam jest zapisane. Nie byłam. <laughs> Nie, świąt, nie, święta muszą być w domu. Święta Bożego Narodzenia będą w domu. Nigdy się nie nudzę w podróży, bo nie mam wolnego czasu. Czy dotrzeć do celu? Nie mam wątpliwości, czy uda mi się dotrzeć do celu. Ja nie chcę znowu tego powtarzać. Jedyną moją wątpliwością jest to, czy będzie mnie na ten cel stać. Ale jeśli chodzi o takie, czy jazdę, czy zrealizowanie, to nie. Taka głupia odpowiedź, za szybko. Bo czekajcie, bo tutaj było takie pytanie, na które chciałam odpowiedzieć wcześniej. Aha, skąd pomysł na taką podróż, skoro zawsze były góry? Ja nie tylko górami żyłam. Mój profil na Instagramie zrobił się górski, bo to było ciekawe, tak mi się wydaje, dla innych. Natomiast ja górami nie tylko żyłam. Mnie bardzo dużo rzeczy w świecie interesuje. Oczywiście, że góry kocham pod takim względem, że jak tam jestem, to się czuję tylko dobrze. Poza tym, że wiecie, wszystko boli i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o Amerykę, no to Jeżeli chodzi o Amerykę, to po prostu strasznie dużo mnie to interesowało. Nie tylko górsko, ale też właśnie to sprawdzenie, czy ta popkultura, którą się karmimy, to ma cokolwiek wspólnego z rzeczywistością i ma. Dlatego będzie dużo też nie gór. No ja wiem, że pewnie dużo osób będzie zawiedzionych tym faktem, ale będzie też dużo nie gór. No co, kanion to też w sumie nie góry, <laughs> to dziura. Chciałabym pojechać do wioski Amiszów. Spotkałam Mormonów. Spotkałam Mormonów, ale takich mało wyraźnych Mormonów, bo Jan Carlo, uwaga, z Meksyku, a jest Mormonem. Ale dla niego to był wybór po prostu jakby kościoła i zasad, które mu odpowiadają, więc to też szanuję. Bardzo ciekawe podejście. Kurczę, czy ktoś z Was technicznie ogarnia, bo ja nie wiem, czy zapisałam ten film na Instagramie. Ja w ogóle myślałam, że zapiszę te filmy i że wrzucę je na YouTube'a. Jeżeli ktoś z Was technicznie ogarnia, jak to zrobić, to weźcie, proszę, odezwijcie się do mnie później. Dobrze? Ja wiem, że czekacie na góry. Będą góry. Nie, że nie będzie. Będzie, no, w Arizonie jest bardzo dużo, no, takich gór właśnie ujemnych, <laughs> jak kaniony. Będzie Yosemite. Ja w Yosemite zamierzam spędzić co najmniej tydzień. Co najmniej. Będzie dużo kanionów. No dużo tu jest kanionów, co ja poradzę. Będzie dużo gór w Waszyngtonie i w Oregonie, no i będą góry na Alasce. Więc będą. Będą góry, będą trekkingi, tylko po prostu tak. Projekt Czy Ameryka istnieje zakładał też dużo innych tematów, nie tylko górskich. Więc mam nadzieję, że doczekacie do tych gór i zrozumiecie, że będą też inne tematy. Dobrze, ja tutaj jednym okiem patrzę na telefon, a drugim okiem na komputer. Co tu były jeszcze za pytania? Pytania. Jak tam? Okej. Słuchajcie, no bo ja nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Bardzo dużo już omówiliśmy tematów. Wydaje mi się, że naprawdę wszystko już omówiliśmy. No to teraz ten. W Chicago. Myślę, że będę, bo mam znajomego niedaleko Chicago. O, ale na przykład, słuchajcie, to też nie chcę zabrzmieć jak ignorantka, natomiast miasta i zwiedzanie miast takich dużych, na przykład tutaj jest Phoenix zaraz obok, czy Chicago. Chicago może, to jest co innego.
Niekoniecznie. Niekoniecznie mnie to interesuje. Los Angeles wiadomo, w Nowym Jorku już byłam, ktoś pytał. Na pewno będę w San Francisco, to na bank. Chciałabym pojechać do Detroit słynnego. Nie mam planów na inne duże miasta, po prostu. Ubezpieczenie, jestem ubezpieczona. Jestem ubezpieczona w jakimś takim naszym zwykłym ubezpieczeniu. Nie pamiętam. W jakiejś warcie czy innej. Strasznie dużo to jest pieniędzy. To jest tak dużo pieniędzy. Na razie jestem do czerwca tylko ubezpieczona, bo nie wiem, nie wiedziałam jak dalej i nie chciałam aż tyle wydawać pieniędzy. Ja płacę, no to w tysiące idzie takie ubezpieczenie zdrowotne w Stanach, żeby być tutaj... Dziękuję, Przemek, dziękuję. <laughs> Przemek napisał, że trzyma kciuki. Później jak wrzucę te filmy, to chyba te komentarze będą niedostępne, dlatego... Hawaje nie są w moim zasięgu. Myślałam o Hawajach. Jak wiecie, nie jestem fanką plaż, mórz, wysp też niekoniecznie. Ale Hawaje są ciekawe, przyrodniczo są bardzo ciekawe. Nie, poza moim zasięgiem finansowym absolutnie. No, więc niestety. Ja też pozdrawiam Wrocław i bardzo tęsknię. Słuchajcie, piszecie mi, że tak fajnie, a ja tak tęsknię za zieloną Polską, to ciągle pustynię. No teraz dopiero jestem w lesie pierwszy raz. No, dobra. Nie widzę tutaj pytań więcej i chyba o wszystkie omówiłam z grubsza. Omówiłam z grubsza, tak mi się wydaje. Niektóre pytania są śmieszne. <laughs> Nie, że złe, ale nie będę na nie odpowiadać. Aha, jeszcze pytacie, czasem pytacie, czy, że chcecie czapkę. Chcecie czapkę? O, chcecie czapkę? Albo na przykład kubek? Albo termos? Tak, będę Oregon, Waszyngton. Oczywiście, 100%. O, teraz się pytania zaczęły. Dajcie znać mi później w ogóle, czy chcecie czapki. Ja oczywiście myślę o sprzedaży. To nie jest takie proste. <laughs> Mężczyźni też chcą. Kurczę, muszę, no tutaj ten, ktoś mi będzie w Polsce pomagał, więc Tak? No dobra, okej, to trochę mi pomoże, może trochę. Chociaż powiem Wam, że tak, to <laughs> wszystko. Dobra, dajcie mi miesiąc, okej? Dajcie mi miesiąc i ja skontaktuję się z osobą, która mi bardzo w tym pomaga i termos, tak? Oj! I my porozmawiamy z tą osobą na ten temat, czy ja mogę tak ją wykorzystywać. Tutaj było jakieś ciekawe pytanie. A jakaś mapka twojej podróży to będzie... Chciałabym zrobić, ale nie umiem robić animacji, słuchajcie. Nie umiem narysować i pokazać mapy. Dlatego jejku, ja strasznie bym chciała, żeby ktoś, wiecie, żebym kiedyś mogła kogoś zatrudnić, kto mi będzie robił animacje i filmy i po prostu przekładał w jakąś formę taką graficzną to, co ja widzę, ale nie potrafię. Droga 66, to jest ciekawe pytanie, bo ja wiem, że dużo ludzi bardzo tą drogą 66 żyje. Nie jest to jakiś mój obiekt zainteresowania i teraz 100 osób nagle znika stąd. No nie wiem, po prostu nie jest obiekt mojego zainteresowania. Przejeżdżałam przez nią kilka razy, gdzieś tam w relacjach wrzucałam, że byłam. Nie będę nią podróżować, oczywiście będę jeszcze przez nią przejeżdżać, bo jest po prostu w wielu ciekawych miejscach i przez wiele ciekawych miejsc przejeżdża, ale żeby jakoś tak specjalnie, to nie. Więc przykro mi. Ale dużo osób podąża tą drogą, więc na pewno można coś znaleźć. O Bercie, nie chcę mówić o Bercie. Znajomy, znajomego, znajomej. Brrr. On myśli, że jest super, słuchajcie. On do tej pory myśli, że jest super, że nic złego się tam nie stało. No wiecie, poza jakimś taką... O Jezu... psychicznym znęcaniem. Ja nie chcę przesadzać, słuchajcie, on mi nic aż takiego złego nie zrobił, natomiast no, było to nie do zniesienia, jego zachowanie. W ogóle, gdybym miała ocenić go jako człowieka, to on oczywiście myśli, że jest bardzo dobrym człowiekiem i bardzo mi pomagał, oczywiście. Natomiast ma takie cechy swoje, które są tak strasznie nie do zaakceptowania, z którymi było mi ciężko. Na przykład, słuchajcie, totalnie, totalnie seksistowskie żarty. I z jakimiś seksualnymi podtekstami. Koleś ma 74 lata. Nie! Znaczy, nieważne ile ma lat, ale po prostu... No i wiecie, no jestem w takiej sytuacji, z której nie mam za bardzo wyjścia. Ja nie reaguję na te komentarze, nie śmieję się, ale też nie mówię mu, słuchaj, skończ, bo czuję, że na przykład, no, nie wiem, mogłoby to doprowadzić do kolejnej jakiegoś konfliktu, czy kłótni, czy cokolwiek. Nie było to fajne. Na przykład za każdym razem, jak Bert opowiadał mi o jakiejś swojej historii z życia, jak poznał jakąś kobietę, to pierwsze, co mówił, że była ładna, że wyglądała jakby fizyczność mi jej opisywał i jakieś, kurcze, wiecie, detale straszne, okropne. My się nie znamy.
Więc miał takie swoje cechy bardzo niefajne. No ale na przykład teraz wiecie. A poza tym teorie spiskowe, jakieś takie, no to akurat może było ciekawe, jakiś totalny Trumpoholik, taki, słuchajcie, totalny fanatyk. Wysyła mi jakieś maile, ja już starałam się zablokować z jakichś swoich tajnych adresów, z teoriami spiskowymi. No wiecie, prawie że kosmici. No nie, no nie wiadomo, nieważne. Bardzo dużo tam było takiego ciężkiego tematu i było mi z tym bardzo ciężko. Bardzo był taki, wiecie, przekraczający granice po prostu, przekraczający granice swoją osobą, swoją, nie wiem, jakąś mentalnością, swoim zdaniem. Koszmar. Totalnie nie słucha, totalnie nie słuchał niczego. Poza tym, że był trochę głuchy. <laughs> To jest osoba, która totalnie nie słucha, nie zadaje pytań, tylko mówi, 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 mówi o sobie, o sobie, o sobie. Tak jak ja teraz. <laughs> O, cześć! O Boże, ciebie to już 100 lat nie widziałam. No i to właśnie jest takie tkwienie w tej sytuacji i wiecie, ja sobie tak wtedy myślałam, rzeczywiście to była jakby, no w jakimś takim ogólnym rozrachunku pestka. Ale sobie tak myślałam, Boże, jaki to jest koszmar dla ludzi, którzy tkwią w jakichś totalnie toksycznych relacjach, z których nie mogą się wydostać i muszą znosić innych ludzi, którzy im nie odpowiadają, którzy nie są fajni. No, więc ja naprawdę, na przykład jak, no niestety musiałam wrócić do niego i skorzystać z tej jego pomocy, żeby mi zrobił całą tą elektronikę, to wszystko w aucie, to ja się czułam źle. Naprawdę, słuchajcie, czułam się fizycznie niedobrze. Ale się udało. Bo ja wiem, że ja, wiecie, to nie jest tak, ja też dużo od niego wzięłam. To nie jest tak, że no, muszę to przyznać, no zrobił mi cały system elektroniczny, natomiast nie było to fajne. No. Buu! I on mi na przykład wysyła jakieś wiadomości czasem. Ja już nie chcę. No, dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że ten. Może jakimś optymistycznym akcentem skończymy. Skończmy jakimś optymistycznym akcentem. Na przykład, że pochwalę Wam się dzisiaj, zrobię pranie. <laughs> Dajcie jeszcze jakieś ostatnie pytania i znikam. Aha, i słuchajcie, nadal bardzo Was proszę, jeżeli ktoś ogarnia technicznie sprawy, jak pobrać film z live'a i z Instagrama, pobrać fizycznie, żebym ja mogła go wykorzystać i wrzucić na YouTube, to proszę odezwijcie się do mnie, bo ja tego nie ogarnę i to zniknie.
Aha, no i podsumowując. Szukam sponsora. Oferuję miejsce na vanie. Serio, słuchajcie, serio. Jak nie znajdę sponsora, to za 2 miesiące będę musiała wracać do Polski. A tego nikt nie chce. No może mama chce. I tata. <laughs> I siostra. I brat. I ich dzieciaki. Ale ja jeszcze nie chcę. Jeszcze nie jestem gotowa na to. No dobra. Kończymy? Właśnie nie mam. Właśnie ja zapisałam, ale zapisałam go na profilu. Na profilu na moim Instagramie, a ja nie chcę, żeby on tam był. Ja chcę go pobrać i wrzucić na YouTube. <gasps> Wow! O, widzicie? Nie tylko ja przerabiam vana. A ty, Wojtek, znowu chcesz uczestniczyć w moim live'ie. Mam cię włączyć naprawdę? <laughs> Czy to jest świadome działanie? Tak, ja myślę pozytywnie, mimo całej, wiecie, mojej też negatywnej strony. Tak, staram się w Reelsy. Ja nie mam czasu. Słuchajcie, możecie sobie tak wyobrazić, że jeżeli czegoś nie robię, to znaczy, że już fizycznie nie daję rady. <laughs> Że już nie mam czasu. Staram się. No, ja się boję, słuchajcie, że ja wrócę. No, zresztą, nieważne. Na profilu jest, a na YouTubie napisz do ja. Okej, dobra. Rolki. Ale powiem wam, że te moje rolki to też się niby takie fajne, <laughs> a się nie sprzedają. Jakby nie mają bardzo dużych zasięgów. A poza tym, wy też tak macie? Instagram totalnie uciął wszędzie zasięgi. Macie, tak? Dajcie tylko znać, czy wam totalnie... Niech da znać osoba, której nie ucięło zasięgów. Niech pierwsza ten podniesie rękę. Bo mi to po prostu tak... No dramat. Dramat, dramat. Dziękuję, dziękuję. Moja droga, ja już mam kredyt. Ja już wzięłam kredyt, wykorzystałam cały kredyt z mojej karty kredytowej, więc nawet nie mam już kredytu na karcie kredytowej. Jeżeli chcecie w kwoty, to mam dług w wysokości 19 tysięcy złotych. Jej! Podróż po Stanach wymarzona. <laughs> No. Więc jest dramat. Jest dramat i wiecie, no ja naprawdę staram się cieszyć. Trudno się nie cieszyć tym, że tu jestem i nie cieszyć tym, co oglądam, ale w głębi boli. O cholernie boli i strach jest duży. Nie wiem, jak ludzie to robią. Nie wiem. Chciałam być takim ludziem, który, wiecie, podróżuje i pieniądze się skądś biorą. <laughs> Więc słuchajcie, gdyby nie moi patroni, to mnie by już tu dawno nie było. Naprawdę. To tylko dzięki moim patronom tutaj jestem. Więc ja nigdy im się nie nadziękuję. Wam się nigdy nie nadziękuję. Serio. 100%. Możecie czuć naprawdę, jak ogromny wkład macie w moją podróż. Więc mam nadzieję, że nie marudzę za dużo i pokazuję to, co chcecie zobaczyć. No.
Tak, Dave jest jakimś takim kapitałem. I tak myślałam, wiecie, że jak będzie bardzo źle, to go po prostu sprzedam i wrócę do Polski. <laughs> Ja nie wiem, czy ktoś go kupi. W takim sensie, że on jest tak niedoskonały, tak krzywy i w ogóle, wiecie, niedopracowany, że ja trochę straciłam pewność, <laughs> czy ktoś go kupi. No, ale może, nie wiem. Tak, no jakby co, jest to jakieś takie zabezpieczenie. Drobne. Okej, kończymy. Odezwijcie się, jeśli znacie się na tajnikach instagramowo-youtube'owych. Proszę. Odezwijcie się, jeżeli chcecie zostać moim ogromnym, ogromnym sponsorem. Dziękuję bardzo, Justyna. Boże, jak mi miło, jak piszecie takie rzeczy. Naprawdę, przeogromnie mi miło. Tak, a ja teraz, słuchajcie, siadam do montowania filmu z Las Vegas. Będzie film z Las Vegas, mam nadzieję jeszcze dzisiaj. Dużo jeszcze tych filmów jest do zrobienia. No, dobra. To ja Wam dziękuję bardzo za live. I za kciuki, i za wsparcie, i że jesteście tutaj ze mną. I że nie piszecie mi <laughs> niemiłych rzeczy. No, ściskam Was wszystkich. I w sobotę ruszamy na trekking, słuchajcie, to będzie grubo. Będzie grubo, bo warunki będą trudne i do przejścia 80 km, a ja nad formą coś nie miałam czasu pracować, więc będzie ciekawie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra. Ściskam Was, wyłączam się. No już zadawajcie na priv pytania, bo tak, już pora się wyłączyć. Ściskam.